Hej, jestem Kiwi i witam was w kolejnym y, odcinku Wiedźmina. Mamy ogłoszenie parafialne, trochę za pomocą różnych osób się dowiedziałam, że ta gra jest za cicho, więc teraz jakby powiedzmy ten odcinek będzie testowy i no w sumie zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale my musimy tutaj dokończyć parę rzeczy. Czyli musimy się rozprawić z salamandrą. No cóż, zobaczymy, jak to będzie. A my teraz, nie wiem, cmentar. Pokaż mi, jak tutaj iść, panie. Panie mi nie pokaże, jak iść. Więc potrzebujemy z potwory i pokonujemy cmentara. Nie, jeszcze ten upiór. Nie lubię tych upiorów. No szybciej. Cześć. A. No jeszcze, jeszcze. Nie upiora, tylko cmentara. Nie pij mnie. Niedobry upiór. Niedobry. Nie krzyczymy na mnie. Dziękuję. Okej, ale coś tutaj dla mnie jest, czy nic nie ma? Czyli tak sobie o tutaj przyszłam. Daj mi pochodnie. Po. Ty nie. No cóż, musiałam zrobić małe cięcie ze względu na koty. Weź mi to jeszcze raz, zapal. Zapal. Tutaj nic ciekawego nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też. Ci tutaj po nic przyszliśmy? O, pff. O, siema.
Zadarłeś, salamandro!
To dobrze. A właściwie mamy kota, czy nie mamy kota? Weź mi tu. Nie, to, to. Pięknie. Krom, fifar, samić, biały miód, szonine łsy, wilka, wierzba, smoczy sen. Naprawdę nie mam kota. Znowu sobie nie zrobiłam kota. Weź tę orenę. A. Czyli, aha, czyli tutaj mogę przejść, dobrze. Mausoleum. Pokaż. A, tylko tyle? Dobra. Sami mieczek.
Teraz w lewo czy prawo? Wypasowało w prawo.
Będziesz długo zdychał!
Fajnie. Nie, to to. Dlaczego nie pijesz? I... Uch. Oczywiście tak. Jak wcześniej koty mi spały, jak ja jadłam obiad, bo ja to nagrywałam po południu, to wszystkie spały. Ale kiedy włączyłam mikrofon, to oczywiście musiały zacząć się kaniać po całym mieszkaniu, no bo jak to byłoby inaczej, nie? Muszę mieć jakby a... koncert kotów. Może ja tu nic, znowu już nic nie widzę. Dlaczego ja sobie nie zrobiłam tego kota? No jeszcze ten ogar, no zarąbiście. No ja, no ja nic nie widzę. No jeszcze to samo kuszenie. Powoli jeszcze umieram. A jak to byłoby inaczej? Weź to wypij. E, to. I... Ja umrę, tere, tere, te. Będzie po mnie, tere, tere, te. Czekajcie, to było... Piątka? Uff. Yy, także ten... Zaczynamy od początku! Przynajmniej wiem, że nie trzeba tam iść. O, masakra. Mm. No, kuszenie i popalenie. Mm. Mamy kota! Może to ja ślepa jestem. I...
No dobra, zaryzykujmy. Nie masz nic, masz półeczkę. Zjedz sobie półeczkę. No i mamy iść na prawo. No, teraz powinnam wszystko widzieć. Oj, cicho tam siedź. Weź tu. O, pięknie. No, szybciej.
To twój koniec!
No jeszcze upiór? Ale ja ci nie pozwoliłam tutaj przyjść. Dlaczego? Skąd się on tu wziął? Zmiana miecza? Tak, dobrze. Chodź tu. Mnie to nie obchodzi, że ty nie chcesz. Tutaj. Mamy tutaj jakieś ognisko? Nie mamy tutaj żadnego ogniska. Naprawdę. Co teraz? Co muszę to zjeść? Muszę wypić łuszczyka. No i pokaż mi, co tu mamy. Zwiększenie regeneracji energii, widzenie w ciemnościach i chwilowo zwiększoną regenerację punktów żywotności. O. Tu jest jakieś przejście do laboratorium. Gdzie jeszcze? Tutaj? Zamknięte. No, oczywiście, że tak, nie? Mm. Mm? Nie. No to nie. Pewnie są już skiny. Dobrze.
No. Nie umieraj! O. No jeszcze oczywiście, nie? No umrzesz, no. Zobaczysz, że umrzesz. Dlaczego ty chcesz mi umrzeć? O Jezu, prawie że nic nie wiedziałam. Jeszcze raz. No jasne, no. No mówiłam, że skinę, no! Nie wiem, jakoś dzisiaj nie umiem w to grać. Naprawdę, nie umiem. Ech. Dobra, trzeba wypić kota. Ja mam tego trzy, więc powinno być... Nie widzę. Eee, tu jest. Tak. A, może najpierw tutaj pójdźmy, żeby tamten upiór mi się nie pojawił. Czekajcie, ja przetestuję sobie ten mieczyk. Tak. Pięknie. A ty dlaczego mi tam idziesz, co? No, ładniej pokonywaj, ładniej. No, dlaczego ty mi się obracasz? Geralt. Rozumiem, że robimy jakby testowy odcinek, że tak powiem, testowy, ale kolejny. Ale nie musisz się, nie wiem, popisywać swoim umieraniem. No. Dobra. Coś tu mogę od niego wziąć. Tu nic nie mogę mieć. Z drugiej strony były jakieś... Nie... Yy. Czekajcie, ja zerknę do wyjścia, czy jest tutaj jakieś ognisko niedaleko, żebym mogła się zregenerować. Siema. Było tutaj ognisko gdzieś.
Tutaj o. Tylko mamy siedem godzin tego kota. Mi chyba by wystarczyło nawet godzinka, żeby zregenerować życie. O, otrzymano nowe talenty, super. Eee. Jeden złoty, nareszcie. Od razu ja biorę na siłę. No i cała reszta tu, tu. A to już wzięłam. Mm. Nie wiem. Znaczy ja tu powinnam wszystko móc. Dlaczego ja tutaj tego nie mam? Hmm. Co by tutaj wziąć? Odporność na kwas. O, to mi się przyda. To chyba mam. A, już więcej nic nie mogę zrobić, rozumiem. Hmm. Zwiększa obrażenie na zadawane srebrnym mieczem, obniża skuteczność miecza stalowego. O. O, już arkani nie mogę. Szkoda. No nic. Wszystko zrobiłam, dwie godziny spania. Geralt? Dziękuję. Już się wystraszyłam, że coś się stało. Ale w sumie jak jesteśmy na miejscu, to pogadajmy z Triss.
Geralt?
Jak sytuacja na froncie?
Scoia'tael mordują ludzi, zakon...
Nie wygląda...
Nie jest tragicznie. Po tym jak odczarowałeś Addę...
Udało ci się zra...
Między innymi dzięki tobie, Geralt. Ale najważniejszy jest fakt, że uda się ocalić setki istnień.
Triss.
Wiem, Geralt.
Aha, myślałam, że nie wiem, pójdziemy za skałkę i porobimy to, co dorośli powinni porabiać. A to wygląda na to, że nie. Jesteśmy, jak że tak powiem, przygotowani na... Nie jesteśmy przygotowani, przepraszam. A... Tu.
Będziesz długo zdychał!
Super.
O! Muszę jeszcze wypić eliksir na popalenie. Który to teraz był? O, jest. Pierwszy z brzegu. O, właśnie. Dobra. O, jeszcze, no. Trzech na jednego, najlepiej. E, miało być niepopalenie. Ej! Tylko ja tobie nic nie mogę zrobić. No i co? I znowuż musimy wyjść, się przespać, wrócić. O, szczątki koło tego, no fajnie. Ach. Dobra, to ja zaraz wracam. No dobrze, jesteśmy z powrotem. Drzwi są zamknięte. Ktoś będzie w środku? Nie. No to fajnie. No to trochę, że tak powiem, oszukaliśmy tą grę. No chodź, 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 bliżej, bliżej. Dobrze. Trochę się odsuń. Weź go podpal. No. Po kolei, spokojnie. Na ciebie to chyba muszę... O Jezu, to musiał akurat też przyjść. Weź ty sobie idź. No idź sobie.
To twój koniec!
Sio. No, czyli co, stalowy miecz? O Jezu, jak krzyczy.
No, szybciej. Dziękuję. Ściątki. Nic ciekawego. Tutaj też nic ciekawego. Eee, którędy teraz pójść? Lewo czy prawo? Lewo czy prawo? Prawo. Co to? Uuu. Dobra. Mm. No, gdzieś do tego dojdę. <gasps> Mamy ognisko, a w ogóle... Sejfa trzeba zrobić. Dobrze. Czyli jak tutaj mamy ognisko? Czyli tędy nic nie zrobię. Czaszunia! Dobra, idziemy dalej. Czyli jak na prawo, to na lewo teraz. Czyli mamy się odbić tutaj. To są mózgi. Tam była czaszka, a to są chyba mózgi. A to jest tasak. A to jest mutant. Siema! Właśnie nie wiem, który styl na niego jest dobry. Na pewno, e, znaczy, który miecz. Jeszcze zobaczymy ten stalowy. No coś chyba tak słabo idzie, nie? Nie, dobrze idzie. Czyli stalowym lepiej władać niż srebrnym. Dobrze. Jeszcze tutaj zrobimy autosave'a. Dobrze. Trochę się boję, wiecie? O, czawet! No pięknie, co to jest za mutant?
Wiesz, że Rayla miała do ciebie słabość. Zawsze cię podziwiała. Szkoda, stanowilibyście dobraną parę.
Kończmy tę farsę.
Rzekłeś, oto Kościej, stworzony specjalnie do walki, zabójca doskonały.
O, pięknie. Tu. Łogień. Pełno ognia, tak.
A się nie wiem pod co. Wo, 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 wo. Dekokt, szybko. Aha. Jedynka. Aha, dobra. Spadaj, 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 leć! Leć, Gelart, leć! O. Mamy chwilkę, żeby się napić. Puch. Ogłuszył nas znowuż. To ja tym... E, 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 e. Aha, nic mu nie mogę już zrobić. Niech zgadnę, znowu zginę. No umrę, umrę! I umarłam. Ech. Czytaj grę. Nie lubię was. Po prostu nie lubię. Gdzie ja jestem? W ogóle co ja mam? Jedynie kota i wierzbę. Hmm. Jeszcze się napijemy samieci. Może nie lubię tego efektu. Ech, dobra. Geralt. Nie chcę mi się z tobą bawić. Ja to przeklikam, bo ja tutaj nie widzę sensu tak naprawdę powtarzać ten cały dialog. Ole krata.
Wiesz, że Rayla mia...
Kończ.
Rzekły.
Dobrze. Jedyneczka, jedyneczka. To na to nie działa, czy na to?
A może na ciebie Igni zadziała, co? Czwóreczka? Bo tak to ja jedynie go ogłuszam i nic poza tym nie robię. Leć, leć, leć. Gdzie spala się? Nie wiem, na wyczucie. O masakra, co tu się dzieje? Szybciej, Geralt. O matko. Nic nie mogę zrobić na razie. O Jezu, jeszcze mnie ogłuszył. Pajac jeden. Dobra. I. Czemu ty nic nie robisz? Weź ty mi idź stąd. Idź, idź. O jasno, opuściony słab, sapłon. Pięknie. Ech. Teraz. No i co? Cały te kokta wypiłam. I to na jakiegoś kościejeja. Uff. Mogę coś z ciebie zabrać? Chcę. Dobra, to mi się wyłączyło, ale my idziemy na, do ogniska, znowu się prześpię i tak dalej, i tak dalej. To się zaraz widzimy.